Przyczepa wyposażona w sześćdziesiąt pięć noży tnących, masę. E, oczywiście każdy z noży jest zabezpieczony indywidualnie, jeśli wpadnie ciało obce typu kamień, e, każda, każdy ten kamień po prostu zostanie, każdy nóż zostanie e, zwolniony, e, kamień po prostu wpadnie do przyczepy w całości, ale nie wyrządzi, nie wyrządzi szkody ani to nożom, e, ani to maszynie. E, ta przyczepa jest wyposażona w system ostrzący noże, tak aby po kilku czy kilkunastu cyklach transportowych przyczepy noże, kiedy będą traciły swoje właściwości czy swoją jakość cięcia, żeby te noże przeostrzyć i, że tak powiem, znowuż poprawić jakość cięcia z powrotem do tej najwyższego poziomu i no, obniżyć, jak, obniżyć zużycie paliwa do tego najniższego poziomu, no bo wiadomo, jak, jak z szynką, tępym nożem trudniej się ostrz-, trudniej się kroi i, i więcej siły trzeba w to włożyć. E, dlatego co kilka czy kilkanaście cykli przyczepy, w zależności od po-, potrzeb, możemy, e, możemy te noże przeostrzyć. Podbieracz o szerokości dwa metry trzydzieści, napędzany hydraulicznie, e, maszyna kompatybilna z systemem Isobus, czyli ten podbieracz może pracować szybciej, jeśli będziemy pracować, jechać szybciej i zwalnia wraz z zwalnianiem prędkości jazdy. E, przednia ściana e, wychylna, tak aby wykorzystać tą przestrzeń, która jest powiedzmy nad dyszlem przyczepy. E, przycze-, klapa tak zwana inteligentna, czyli myślę, że będzie można to zobaczyć w trakcie pracy, że podczas e, pierwszej fazy załadunku ona jest skierowana do środka, ale nie tylko robi to, że ona powiedzmy przekierowuje tą masę, ale również podczas przesuwania podłogi tą masę dopycha, więc to zagęszczenie w tej przyczepie jest około dziesięć procent większe niż w innych przyczepach tego, tego typu.